Nasze stowarzyszenie realizuje projekt Znam Prawo, Mam Wybór, którego celem jest zwiększenie wiedzy i... <laughs> Aruś, twój telefon? Eee. Słuchaj, w ogóle ty nie gadaj z małżonką, tylko słuchaj cały czas, co mówi pan naczelnik. Uważam, że było dobrze.
Tak zacząłeś tu, a już tam.
A, bo to, bo mi ucieka rozmówca. <laughs> No. Ja. Zajęli gromkie hip hip.
Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! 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 No to była, ta ostatnia to była góra.
Huja, huja.
O, chyba nie o to chodziło.
Hurra, hurra, hurra!
Tak miało być.
Tak miało być. Słuchajcie, kochani. E...
Huja, huja, huja.
No!
No, no właśnie.
Hurra, hurra, hurra!
Pomogło. Nie no, kurwa, co ja gadam. Zdrowia, szczęścia, pomarańczy. Niech Irkowi e, stara tańczy.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję. Czego ci mogę życzyć na ten rok?
Zdrowia.
No przecież zdrowy jesteś.
No zdrowy. Mam kłopoty z jelitami.
O kurde.
I z stawem skokowym.
To musisz na siebie bardzo uważać.
No wiem, Irek, muszę uważać. Muszę dużo jeździć rowerem.
Właśnie, tak jak ja.